Witamy, to się nagrywa. Halo, halo. Jest chillowa muzyka i jeszcze jest z nami kotek.
No, kotek, wow.
Aż no, musieliśmy go pokazać, on się ma właśnie dobrze. Spokojnie, on żyje, lol. Tylko że on się relaksuje. Ciekawski. No i teraz ma nas w czterech literach. No widzicie, żyje, on się rozkłada. On też bardzo czynnie bierze udział w nagrywaniu Doki Doki i dubbingowaniu nawet, po kociemu. Tylko chyba bardziej w języku migowym i sennym. Dobra, zaczynajmy z tym Doki Doki. Hashtag futerko. Dobra, skończyłam chyba na tym. W pewnym momencie muszę stanąć w obronie własnej wobec niekończącego się głodu Sayori. Ale z drugiej strony, czy jeden gryz naprawdę zaszkodzi? Aha. Czekaj.